No i zobaczcie, taka sytuacja. Hmm, Mazury. Niestety to auto przyjechało z kierowcą, który zapomniał się doładować po drodze, a ono ma dużo mniejszą baterię niż ten. A tu jesteśmy w Puszczy Mazurskiej, jak widać, niedaleko Spychowa. No i koniec jazdy. Na szczęście mogliśmy dowieźć bank energii. No i właśnie z tego banku energii poprzez przetwornicę zwykły kabel A C, słuchajcie, ładuje się tylko tyle, żeby dojechać do najbliższej szybkiej ładowarki. Masakra. Dzisiejsza rzeczywistość, warto o tym pamiętać. Nie jest to jakaś tragedia, ale warto, warto, warto o tym pamiętać i czas najwyższy, żeby zaczęli fachowcy o tym mówić, że samochód elektryczny nie jest autem uniwersalnym. Jeszcze długo pewnie czasu minie, aż takim się stanie. Ten samochód elektryczny, ten samochód elektryczny, ten mimo że ma bardzo dużą baterię, bardzo daleki zasięg, bo przy zwykłej jeździe już nakręcałem prawie sześćset kilometrów, to jednak też trzeba pamiętać i planować. Tak jak kiedyś w komunie ze stacjami C P N, których prawie nie było, albo paliwa na nich nie było. Także jeszcze raz powtarzam, taka sytuacja nietypowa, szczęście w nieszczęściu, że mamy jak doładować. No ale pokażę jeszcze, że się ładuje na pewno. Poprzez przetwornicę, tak, na szybko, falownik podłączony do banku energii. Tu się ładuje, tu już jest chyba, słuchajcie, dziesięć procent. Także dojedziemy do Mrągowa na ładowarkę, no ale mimo wszystko słabo, nie? No, się ładuje. I to, słuchajcie, ja wiem, będziecie kleli. Poza B M S-em, ponieważ B M S ogranicza sto amper, taki jest B M S, a tu mamy osiem S dwieście osiemdziesiąt, w zasadzie trzysta, ale ja przyjmuję dwieście osiemdziesiąt, więc leci sto dwadzieścia amper. Ja wiem, sytuacja jest awaryjna. Leci, ładuje się poprzez na prędce zrobiony zestaw z falownikiem Volta. Naprawdę porządny falownik, Sinus Pro. Jakby ktoś nie wiedział, proszę bardzo. Z A C zrobiony też na prędce z przedłużacza, no bo trzeba było się ratować. I ładuje się to auto. Z tego auta, <laughs> z bagażnika. No dobra, kończę. Ale ku przestrodze i dla potomnych.